Uwaga! Ten film zawiera głupotę, głupie gadanie i tym podobne rzeczy, więc, więc przekażę tylko najważniejsze informacje z tego filmiku. Powracam i za trzy tygodnie będą wielkie zmiany, a na razie będzie tak jak zwykle. Więc jak chcesz, możesz oglądać dalej i słuchać mojego głupiego gadania, a możesz teraz wyłączyć, więc oglądaj albo nie oglądaj.
Celebrate the summer, dive into the sea. Celebrate the feeling, you and me. Take me to the ocean, live a life supreme. Take me to the hot summer
Hej, cześć, siemanko ludzie, ja jestem Ami, a to jest filmik informacyjny. Tak, bo jak wiecie, nie było mnie przez miesiąc. Przez ostatni miesiąc nie wrzuciłam ani jednego filmu. To znaczy jeden wrzuciłam, nawet właściwie nawet dwa, tylko jeden był cały czas na prywatnym, a drugi dopiero od niedawna jest prywatny. Od niedawna, czyli od jakiegoś tygodnia. Ale był po prostu głupi, dziwny, kręcony telefonem w złej jakości. W bardzo złej jakości. To znaczy, to trochę było to, to no, jeszcze był bokiem. Nie umiałam sobie obrócić, żeby, żeby było dobrze. Tak. Po prostu nie umiałam. Po prostu nie, nie wiedziałam jak. To, to więc tego nie zrobiłam. Po prostu dałam na prywatny i postanowiłam, że, że już właściwie nakręciłam dwa filmy z telefonem. Ten drugi też był kręcony telefonem, tylko cały czas był prywatny. Więc ten, te filmy po prostu były takie... No... Po prostu mi coś nie pasowało w nich i w ogóle były... No nie takie, jak powinny być moje filmy. Mm. Dobrze. Mówiłam już, że spałam tylko trzy godziny. I wstałam trzy godziny temu. I jest ósma. Zapewne tego nie mówiłam, ale już nie pamiętam, czy mówiłam. I spałam znacznie, znacznie mniej niż zazwyczaj w soboty, bo jest sobota rano. I chciałam sobie wcześniej wstać, żeby to nagrać, a i tak potem... Tak potem nic z tego nie wyszło, bo... Bo i tak potem siedziałam na telefonie <laughs> przez dwie godziny. A potem jeszcze. Wcześniej jeszcze, albo potem. W ogóle, oh my god, mózg mi się wyłączył całkowicie. I tak w weekendy mało co myślę, bo nie ma szkoły, co nie? Ale teraz tak całkiem mi się ten mózg przestał działać. To znaczy coś tam działa, co nie? Ale tak, tak żebym mądrze działał, to nie chce mu się.
Więc nie było mnie przez tyle czasu, ponieważ mój komp postanowił się zbuntować i powiedział, że nie będzie, że nie będzie tych programów, których używać na co dzień, ci pozwolił, pozwalał ci używać, tylko sobie po prostu będzie, będzie cię trollował i będzie ci wyłączał w środku pracy, w środku, kiedy, kiedy nie możesz sobie zapisać, w środku pracy nad montowaniem filmu, nad wycinaniem wszystkiego, wyłączyć ci ten program. Po co? Po co on ma być włączony? Przecież, przecież po nic jest włączony. Wyłączyć ci go, tak, taki troll, hehehehe. Tak. Mój komp jest dla mnie wredny, on mnie nie lubi. Wszystkie inne moje wcześniejsze kompy, miałam tylko dwa wcześniej. One były dla mnie... No, no nie były, nie psuły się po prostu. A ten ma trochę ponad rok. Już jest taki... No nie lubię tego kompa. Niby mam najnowszy komputer ze wszystkich w domu, ale jednak ja już wolę ten stary. No ale tak więc po tym, no po tym wszystkim to było montowane na starym kompie jej. To znaczy chyba, bo albo, albo na którym kompie to zmontuję, albo zrobię włam na kompa mojego taty. Bo akurat go nie ma. Więc, więc się nie kapnie. Jak nie pozostawię żadnych śladów niczym ninja. Czyli jak zawsze, kiedy używam czyjegoś kompa bez... No właściwie mam jakąś tam zgodę, ale tylko na drukowanie czegoś, bo tata ma drukarkę w pokoju, a ja nie mam takiej fajnej drukarki. Właściwie w ogóle w pokoju nie mam drukarki, ale mam jeszcze, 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 jeszcze są dwie drukarki w domu, jedna jest taka fajna, a druga jest taka stara i, i no nie za fajna. No i po prostu... No i po prostu jakoś się zmontuje. Jeśli to oglądasz, to wiedz, że zmontowałam to którymś z kompów, który miałem do dyspozycji. No. Tak więc co? Teraz skoro już wróciłam, wszystkie sprawy dotyczące tego, co się ze mną działo, wyjaśnione, to teraz co będzie? Co będzie dalej? Tak więc przez najbliższe trzy tygodnie będzie mniej więcej tak, jak było. Może jakieś inne gry jeszcze będą. No raczej na pewno będą. Ale no jeszcze przez ten czas będzie tak mniej więcej jak było przez... no. Jak było przed tą przerwą, która była właśnie. Tylko nie będzie już tych przerw, które sobie tam robiłam.
Nie będzie. Obiecuję. Ewentualnie czasem może się pojawić filmik po większym odstępie czasu, ale nie aż tak, tak dużym jak wcześniej to było. No i co będzie? Tak więc będą... No będą te inne gry, co nie? Tak przez najbliższe trzy tygodnie. A dlaczego właśnie te najbliższe trzy tygodnie? Bo czekam na reset kompa. Tak jest. Tata ma mi zresetować kompa, bo po prostu on to umie zrobić, a teraz wyjechał sobie na trzy tygodnie do Ameryki i jak wróci, to mi tego kompa zresetuje. Będzie pięknie, ładnie, już wszystko będzie działać, a przynajmniej mam taką nadzieję. No i będę mogła mieć wiele nowych gier, które teraz mi by nie, na pewno nie zadziałały. Bo jedyne gry, które mi teraz działają, to te na przeglądarce, ale i tak strasznie się tną. I także mi działa Minecraft i Transformice. To jedyne gry, które mam na kompie i mi działają. Tak. Ale cóż, co mogę poradzić? Co zrobię? Nic nie zrobię na razie. Sam nic nie umiem zrobić. Do tego. Tylko użyć innego kompa. Ale na innym kompie to z kolei się nagrywać nie da. Montować się da, ale nagrywać się nie da. Tak więc... Już to mówiłam, ale nie, chciałam zacząć coś, co już mówiłam przed chwilą. Ja w ogóle teraz nie myślę, więc... Więc co ja... No, nie rozumiem w ogóle tego. Nie rozumiem siebie, nie rozumiem świata. Jest... Jest rano i w ogóle rano mam wyłączony mózg. Mózg przez U otwarte, przez S i przez K. Wow, wiedziałam, które to będą błędy. To nie jest niemożliwe! Ho, ho, ho. Dobrze, tak więc to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Tak więc w tle mieliście tutaj muzyczkę jakąś, prawda? I obraz. Obraz. Znaczy nie obraz, tylko filmik. Coś, co miało być odcinkiem normalnym odcinkiem z Transformice, ale nim nie zostało. Bo po prostu, no po prostu tak było, że tak się nie stało. I teraz już nie mam już naprawdę co gadać, więc gadam głupoty, więc trzymajcie się i cześć.